Cześć! W tym odcinku obalenia będę trenował boks u Grzegorza Mardyły w Power Fight House w krakowskich Skotnikach. Ciężki trening, panie trenerze.
Zobaczymy, nie? Wszystko się okaże w praniu.
A ile ten trening trwa?
Godzinkę 20.
Macie klimatyzację?
Mamy klimatyzację, nie?
Przy tej temperaturze to wskazane. Zapraszamy na trening. Luksusem takiej dużej sali jest to, że rozgrzewkę można przeprowadzić z piłkami. Tego jeszcze w obaleniu nie przerabialiśmy.
W drugą stronę biegamy. Dobra, i teraz tak w parze jak jesteśmy, jeden sobie trzyma podpór na piłce, miednica ma być ustawiona w tył pochylenie, jak będę miał ogon, chowam ten ogon, dobra? Z tego wszystkiego niech będzie miednica najwyżej, nogi razem, a drugi kiwa. I głównie tam piłeczka nad głowę, żeby mu ten brzuszek dopiąć, dobra? W tą stronę ciągnę. Pół minutki jest walki, później podmienimy. Hop! Dobra, i teraz tak wszystko zostaje, tylko wiem, jest długie, rozciągnięte, cios prosty. Umawiam się, jedna łapka bije, teraz tak pięść dotyka buzi, łokieć dotyka tułowia, żeby nie było, że naciągam łuk, czy robimy z tego karate. Łapka ma być w pionie, z góry jakby się ktoś patrzył, to pięść, bark i bark mają być na jednej linii. Teraz tak, siedzę w bunkrze, bark domyka ten bunkier z jednej strony, z drugiej strony jest pięść, podmieniam, dobra? Staram się płynnie pracować, jak jest skręt, to udo tułów mają być na jednej linii. Płynnie pół minutki.
Na salce jest ring, jest pełno przyrządów, ćwiczenia odbywają się z timerem, to pełna profeska, to jest sekcja zawodnicza.
Dokładnie.
Startują tu chłopaki gdzieś?
Tak, startujemy w zawodach, tylko akurat tak się akurat zbiegło, że są wakacje, jest troszkę ciepło, także myślę, że jest roztrenowanie, troszkę się ludzie też wyrozjeżdżali, jest też upał, także myślę, że są ważniejsze rzeczy na głowie niż trening, ale ogólnie staram się tutaj zrobić to naprawdę ambitnie, profesjonalnie, a z drugiej strony też, żeby ludzie, tacy powiedzmy 35+, mogli się tutaj odnaleźć na grupie i mogli też potrenować w ambitnej grupie, żeby treningi były wymagające i żeby było widać, że coś idzie do przodu.
To tak zwane roztrenowanie. Okej. Okej. To ja, reprezentując sekcję emerytów i rencistów, wracam do treningu.
Kombatantów. I teraz ta grupa, to co będzie na dziś potrzebne, tylko sobie w tej pozycji równoległej robimy rotacyjki. I teraz tak, rotacyjka, mam przejść nie przez pochylenie, tylko przechodzę nogami. Nie przenoszę ciężaru ciała ani na lewą, na prawą, tylko w jednym miejscu siedzę, patrzę w przód, dobra? Pół minutki piłujemy.
Trenerze, zdarzyło się kiedyś, że ktoś po treningu wynajął sobie pokój tu w hotelu?
Nie zdarzyło się jeszcze, no.
Czy będę pierwszy?
Ale to jest dobry kierunek będzie. No.
To jak się nazywają? Bumpery, tak? Talerze 10-kilogramowe, 5 różnych ćwiczeń.
3!
No.
Hop!
Rozumiem, że to już po treningu, tak?
Połowa się będzie zaraz bliżej, zaraz będzie przerwa.
Ale to była rozgrzewka właściwa, czy już zahaczyliśmy o coś?
Tak. Połowa rozgrzewki, zaraz będzie przerwa na kanapki i dopiero ten docelowy trening później. Przegląd tygodnia będzie w czasie, żebyśmy sobie obejrzeli i dopiero ruszymy z docelowym treningiem. No.
Pracujemy na przyrządach, workach czy w parach?
Dziś akurat sobie pary porobimy. Troszkę takich sprytniejszych akcyjek, zobaczymy, co z tego się uda zlepić, ale tak, żeby było troszkę wyczucie dystansu, wejście w tempo i sobie ten temacik tutaj klepiemy przez jakiś czas już.
Okej.
No. Dobra.
Najważniejsza przerwa w treningu to taktyczna przerwa nawiązanie. Jest dodatkowy czas, żeby złapać oddech, napić się wody. Tylko trzeba sobie ją wcześniej kupić. To jest taki przykładowy trening, jak odbywa się co 2-3 dni, co tydzień, czy ten trening jakoś ewoluuje w zależności od grupy, zmieniają się segmenty w tym treningu?
Staram się tutaj pracować według takiego ściśle określonego programu i wszystko robimy pewnymi etapami. Teraz jesteśmy na takim etapie, że są wakacje i jest czas po prostu na siłę. Chciałbym, żeby te treningi teraz były troszkę bardziej siłowe i wydolnościowe, ale tak.
Przekonałem się. <laughs>
Trening ma być siłowy, wydolnościowy, bo między innymi ten sport zawiera się w tej sile i wydolności, tym się te walki wygrywa, nie?
Okej.
Ale też nie możemy zapomnieć, że to są same żelastwa, ciężary, siła, bo to też samo nie gra. Musi być do tego też ta finezja, wyczucie tempa, timing, musi być technika, nie? I
Czyli teraz uzupełniamy tą siłę i wydolność techniką, timingiem.
tak jest. I tutaj staram się tak, żeby była pewna domieszka czegoś, żeby było troszkę tej fizyki, troszkę techniki, troszkę boksu.
Dobrze.
I na koniec tego wszystkiego, żeby były jakieś tam zadania w parach, żeby to wszystko się przekładało na praktykę, a żeby to nie była po prostu jakaś tam teoria czy gadka i nic z tym się nie wiąże.
Dobrze.
No. Dobra, i teraz tak, łapki nie gdzieś tam daleko przed głową, tylko tutaj jak najbliżej przed brodą. I teraz tak, żebym się sam nie bił swoją łapką, muszę to nabijać, dobra? I zaczniemy sobie, żeby było to, żebyśmy poszli do przodu, on ma uderzyć sobie lewy, prawy, wyjść, zrobić ładną rotacyjkę w prawo, uderzyć prawy prosty, dobra? Czyli jest lewy, prawy, przechodzę, prawy, ok? Między tym jakiś mam już rozbicie, chodzimy sobie i on mięciutko, lewy, prawy, hop, hop, dwa, dobra? I zatrzymaj się po rotacji. I teraz tak, rotacyjka ma się zakończyć tym, że wyszedł na swoją naturalną wysokość, oderwana lewa pięta, cofnięte, ja go załadował karabin na prawej łapie i uderzysz tego prawy, dobra? Jest rozum i mam, takie mam bić, dobra? Raz, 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 dobra? I najfajniej by było od razu rotacja krok, dobra? Hop, hop, tyle, dwa, tyle. Hop!
Idziemy dalej, jest wejście w tempo. Prawa łapka na klatce, na mostku i bije lewy prosty. On bije na buzię, ja biję mu tam na mostek. Mamy się tu minąć. Dobra, zatrzymaj łapkę. Jakby było, robię kiwkę, a do tego wypuszczam jeszcze lewy prosty. Jakbym miał go zastopować czy zgasić. Ok, jest lewy krzyż, idę dalej. Prawy prosty, normalna tarcza, lewy sierp na klasyczną tarczę i prawy sierp w dół. Zostawiam, dobra? I teraz tak, od razu, żeby było, on bije lewy, nie muszę, tylko mogę sobie wybronić, dobra? Mogę to coś tam na przykład na twardo, nawet żeby mu skalibrować, żeby nie było, że cały czas gdzieś indziej bije. A najmilej widziane, żeby była obrona krok, dobra? A tak to krzyż, prosty, sierp, dół. I gdzieś tam sobie chodzimy, dobra? Tak jest. Lewy. Teraz tak, akcja druga i ostatnia w sumie. Zaczynam sobie tak, jest ten lewy, lewy, prawy, lewa, lewa, prawa. On mi bije ten swój lewy sierp, wybronię go jakoś. Najmilej widziana rotacja, żeby była. Idę sobie góra, prawy prosty, lewa wątroba. A mógłbym też lewy, lewy, prawy, odchyl, bam, bam. A najmilej widziana rotacja krok, prawy prosty, lewy dół. Dwie rundki i będą zadania. Okej, teraz tak, na kopy to akcja, tylko robimy sobie z tego wejście w tempo, dobra? Biję sobie ten lewy, lewy, prawy. On bije lewy sierp, kładzie sobie prawą łapkę na mostek i patrzcie, schodzę jak normalna rotacja. I wyrzucam takiego tepa overheada, dobra? Tego wychodzę góra, to równam prawy prosty, lewy dół. Jakby była sytuacja, stań sobie w gardzie, to po prostu bijesz lewy sierp. Tu się wbijamy, ja mu biję na twarz, na głowę, na nos, wychodzę, poprawiam prawy prosty, lewy weber, dobra? I całe. Jednym ciutkiem mam bić, dobra? Jest lewy, lewy, prawy. Sierp, prosty dół, dobra?
Jakiś taki triczek treningowy. Lepiej nokautować na wątrobę i odczekać kilka sekund, aż sam zjedzie, czy od razu prawy prosty na nos?
Prawy prosty na czubek brody, tak żeby nie było wątpliwości, żeby zasnął już, nie?
Okej. I to jest hasło przewodnie tego treningu.
Na wstęp sobie robimy w parze, jeden sobie bije dowolny cios, prosty, sierp, prawy. Dobra? I teraz tak, drugi cały czas ma być pod ostrzałem, cały czas ma być lewa, prawa, jak najbliżej, jak najkrócej. Dobra? Prawie, że mam się ślizgać po nim. I fajnie by było, żeby te obrony już były gdzieś tam mobilne, żebym cały czas w ruchu był. Cyk, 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 dobra? Para.
Dobra, i na szkielecie tego jest tak, jest taki ping-pong, mam tylko jeden cios na górę. Ja raz, on raz, cyk. I najprościej to jest w miejscu, jak palma sobie pracuje, hop. A najlepiej to by było, żeby chodził, cyk, bam. I cały czas ruch, jak taki wściekłe koty, dobra? Hop!
Trening nabiera pięściarskiego tempa. Robimy rundy, cios za cios, trzy ciosy za trzy ciosy. Rozkręcamy się. Z takimi ćwiczeniami w takim wieku trzeba uważać, bo może hermetyka puścić. Wiem, dobrze. Na kolan załapało.
Co? Tak, chłopaki, dziękuję za trening. Dziś gościliśmy obalenie. Super wyszło ten trening. Dziękuję za obecność. Piąteczka. Brawo, bardzo. Bam. Bam. Brawo!
A ja jeszcze porywam trenera, aby powiedział nam wszystkim, gdzie, kiedy i jak można się dostać tutaj na treningi. Można tak przyjść po prostu z ulicy.
Tak, można. Teraz
Jest grupa jakaś początkująca, będzie po wakacjach, czy jest teraz?
ogólnie jest tak, że dziś akurat był taki trening wakacyjny, ludzi nie było za dużo, ale z reguły jest bardzo dużo ludzi i nie ma miejsca jakby na grupę początkującą, tylko jest u nas taki system, że jeśli ktoś chce dołączyć, to przychodzi sobie na zajęcia z jedynką i musi troszkę podgonić ten materiał. To też jest taka selekcja, bo te osoby, którym naprawdę zależy, to one są zmotywowane, chodzą na te zajęcia i w tydzień sobie załapią, o co chodzi i już dołączają do grupy, nie?
Czyli też trochę trening jest dobierany pod osoby początkujące.
Tak jest.
Śmiało 35+, ja to dzisiaj pokazałem, może przyjść. Zmęczy się, ale jest to fajne zmęczenie. Dziękuję bardzo za trening.
Dziękuję.
To był odcinek Obalenie, a wam dziękujemy za uwagę.
Łup.